Cześć i siema, z tej strony Suert. Jak co tydzień przedstawię najciekawsze newsy z mijającego tygodnia. Zapraszam na materiał. Tego się można było spodziewać pomimo ogromnych problemów z serwerami. Gra New World zdominowała listę bestsellerów platformy Steam, osiągając jeden z najwyższych wyników aktywności w historii tego serwisu. W opublikowanej czwartego października liście najlepiej sprzedających się gier New World zajął aż cztery pozycje, w tym trzy pierwsze miejsca. Oczywiście dotyczy to różnych wydań gry. Jak wielce jest to popularna pozycja, świadczyć może fakt, że w weekend w najgorętszym momencie bawiło się ponad dziewięćset tysięcy osób jednocześnie. Serwery wciąż są przepełnione i mnóstwo graczy czeka w gigantycznych kolejkach. Jak widać, nie przeszkodziło to jednak w osiągnięciu spektakularnego sukcesu. Objawia się to jedynie w wystawianiu słabych not. W tej chwili sześćdziesiąt jeden procent z nich jest pozytywna. Jeżeli równie mocno jak ja czekacie na Elden Ring, to możecie spać spokojnie. Prace nad grą przebiegają pomyślnie i powoli zmierzają do końca. Taką informacją podzielił się marketingowiec i menadżer do spraw społeczności w studiu From Software Yasuhiro Kitao. Jego zdaniem styczniowa premiera jest niezagrożona. Proces produkcji nad grą został wcześniej mocno opóźniony głównie z powodu koronawirusa. Teraz jednak wszystko idzie ku dobremu. Przypomnę, że Elden Ring powinien zadebiutować dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na P C-tach oraz maszynkach Sony i Microsoft. W połowie sierpnia w wyniku zmian przeprowadzonych w Blizzard Entertainment firmę opuścili ważni pracownicy. Wśród nich był Luis Barriga, czyli reżyser gry Diablo cztery. Przez dłuższy czas nie było wiadomo, kto zajmie jego miejsce. W tym tygodniu dowiedzieliśmy się, że to stanowisko obejmie Joe Shely. Tak więc Diablo cztery ma nowego reżysera. Shely pełnił wcześniej rolę starszego projektanta w ramach premierowego rozwoju Diablo trzy. Brał również udział przy produkcji World of Warcraft. Miejmy nadzieję, że Diablo cztery zachowa dotychczasowy mrok. Przyszła pora na kolejną i tym razem ogromną łatkę do Baldur's Gate trzy. Patch o numerze sześć ma być największą z dotychczasowych aktualizacji. Fakt, że będzie ona potrzebować sześćdziesiąt gigabajtów na dysku, mówi chyba samo za siebie. Tak jak w przypadku poprzednich dużych łatek, tak i po patchu sześć dotychczasowe pliki zapisu przestaną działać. Wiemy, że po patchu do gry zawita kolejna, niedostępna wcześniej grywalna klasa, którą będzie Czarnoksiężnik. Ponadto patch sześć pozwoli wyposażyć bohatera w, uwaga, salami, albo nawet i dwa. Deweloper zapewnił, że owa broń będzie wspierała korzystanie z dwóch egzemplarzy naraz po jednym w każdej dłoni. Niestety twórcy na tę chwilę nie podali większej ilości informacji, nie wiemy nawet, kiedy ów patch zadebiutuje. Niedługo jednak deweloperzy zorganizują kolejną edycję transmisji Panel from Hell, w trakcie której dokładnie omówione zostaną nadchodzące aktualizacje.
Ukazało się pierwsze D L C do Stormworks Build and Rescue, czyli zręcznościowego symulatora akcji ratowniczych od studia Sunfire Software. Dodatek nosi tytuł Search and Destroy i do jego uruchomienia wymagana jest podstawowa wersja gry. Promocja i premiera dodatku wyraźnie przysłużyły się popularności pełnej wersji gry. Dodatek koncentruje się na dodaniu do gry uzbrojenia. Otrzymujemy armaty, działka maszynowe oraz pociski rakietowe. Do tego dochodzi masa broni ręcznych. Podstawowa gra stawia na konstruowanie maszyn i wykorzystywanie ich w misjach ratunkowych. Dlatego, aby można było w pełni wykorzystać oferowany w dodatku arsenał, autorzy wprowadzili wraz z rozszerzeniem nowy typ misji, gdzie będziemy mogli sprawdzić się w boju. Gra Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie ma już prawie siedemnaście lat. Tytuł przy życiu utrzymują zapaleni fani, głównie za pomocą modyfikacji. Najważniejsza z nich, czyli Middle-earth Extended Edition, właśnie doczekała się nowej wersji oznaczonej numerem zero kropka dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Ulepsza ona sztuczną inteligencję, usuwa błędy oraz wprowadza masę poprawek w rozgrywce. Rozbudowano także opcję awansowania jednostek. Celem modyfikacji jest głównie rozszerzenie podstawowej wersji gry. Po zainstalowaniu moda otrzymacie dodatkowe jednostki, budynki oraz technologie. Czeka Was także bardziej rozbudowany mechanizm walki oraz znacznie lepszy balans rozgrywki. piątego października Alan Wake trafił na konsolę ósmej i dziewiątej generacji w zremasterowanej odsłonie. Jak pozycja prezentuje się na konsoli P S pięć, możecie sprawdzić u mnie na kanale, odsyłam też na Twitch, gdzie streamowaliśmy rozgrywkę. Nowa wersja Alana Wake'a to przede wszystkim lifting graficzny uwzględniający poprawioną synchronizację ruchu warg postaci z wypowiadanymi kwestiami, wsparcie rozdzielczości cztery K i nieco poprawione modele postaci. Poza tym to wciąż ta sama produkcja co dekadę wcześniej. Jeżeli ktoś grał więc wcześniej, to tutaj rewolucji nie znajdzie. Remaster jest dobrym wyborem dla osób, które sięgną po ten tytuł po raz pierwszy. siódmego października, czyli zgodnie z zapowiedziami, zadebiutowała szósta odsłona serii Far Cry. Tym razem przenosimy się do Jary, fikcyjnego państwa wzorowanego na Kubie. Internet zalały więc recenzje. W portalu Metacritic średnia ocen waha się w okolicach siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt jeden punktów. Far Cry sześć wypada więc gorzej od swoich poprzedniczek. Recenzenci głównie narzekają na powtarzalność, która wkradła się do serii. Pochwały zebrał za to ekwipunek, zwłaszcza tak zwany oręż zrób to sam oraz plecaki Supremo. Jak prezentuje się początek rozgrywki, sprawdzicie między innymi u mnie na kanale. Po resztę zapraszam na Twitch, gdzie spędzimy z grą sporo czasu. Tytuł zadebiutował na P C-tach oraz konsolach Sony i Microsoftu w polskiej wersji językowej w formie napisów.
Niezależne studio Great Ape Games tworzy pierwszoosobowy survival horror o dinozaurach. The Lost Wild zmusi nas do walki o przetrwanie w tętniącej prehistorycznym życiem dziczy. Gra powstaje od dwa tysiące osiemnastego roku w ramach Epic Mega Grants i niedawno otrzymała ten pierwszy emocjonujący teaser. Po więcej informacji odsyłam do mnie na kanał, gdzie przedstawiłem zapowiedź tego tytułu. Z okazji dwudziestolecia istnienia serii Ghost Recon Ubisoft zapowiedział nowy tytuł spod tego szyldu. Tym razem będzie to darmowy Battle Royale zatytułowany Frontline. Po porażce, jaką było Hyperspace, włodarze Ubisoftu pokusili się ponownie o grę tego typu. Jak można się domyślić, Frontline będzie darmowym, wieloosobowym, taktycznym F P S-em utrzymanym w konwencji przypominającej na przykład Call of Duty Warzone. W podstawowym trybie Ghost Recon Frontline będzie mogło zagrać nawet stu dwóch graczy podzielonych na trzy osobowe drużyny. Zadaniem każdej z nich będzie wykonanie kilku zadań, a następnie wydostanie się z wyspy Drakemoor. Jest możliwość zapisania się na zamknięte testy gry, które odbędą się w dniach czternastego do dwudziestego pierwszego października wyłącznie na P C. Tytuł zadebiutuje także na najnowszych konsolach. Potwierdziły się krążące już od dłuższego czasu w sieci informacje. Mamy więc krótki teaser G T A The Trilogy The Definitive Edition. Premiera produkcji odbędzie się wkrótce. Co to oznacza? Według różnych informatorów gry należy wyczekiwać jeszcze w tym roku na P C-tach, P S cztery, P S pięć, Xboxie One, Xboxach Series X i S oraz Switchu. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku produkcja powinna także trafić na urządzenia z systemami iOS i Android. Jak informuje Rockstar, wydanie pakietu odświeżonych wersji tych kultowych gier ma być sposobem na uczczenie dwudziestej rocznicy urodzin G T A trzy, które wypadają dwudziestego trzeciego października. Wszystkie trzy tytuły składające się na ten pakiet dostaną ulepszenia zarówno graficzne, jak i w samej rozgrywce. Z mojej strony to tyle, zapraszam za tydzień na kolejną paczuszkę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!